No to Piotrek, opowiadaj, <laughs> jak było dzisiaj.
Było, no jak widać było, także nie no, myślę, że tak na pewno lepiej się czułem jak wczoraj. Skoki mi się wydawały, że też były lepsze, no ale metrów nie było, także no nie wiem, no myślę, że w sumie co, no jedziemy do Garmisch i w Garmisch walczyć dalej. Tak to spodziewałem się na pewno dużo lepszych skoków i miejsca trochę wyżej, na pewno do tej dziesiątki, ale no i tak jakiś pozytyw jest, bo pierwsze punkty tu zrobiłem na tej skoczni. W zasadzie jeszcze tu nigdy nie punktowałem, także dobre i te 6 czy 7. <laughs>
Pobudziłeś się dzisiaj odpowiednio?
No dziś tak, dziś, znaczy już wczoraj, już po wczorajszym, przed kwalifikacjami się trochę pobudziłem, a teraz już tak, no już normalnie jak tak na zawody, tylko tam brakło dwa razy po tak 10 metrów, <laughs> ale nie, no nie wiem do końca tak, skoki mi się wydawały na pewno lepsze jak te wczorajsze, ale jeszcze tam coś tam brakowało takiego czegoś, no. <laughs>
Ale optymizmu nie będzie brakować przed turniejem w Garmisch.
Nie, no na pewno to pierwszy start w tym turnieju tegoroczny, tego sezonowy. Także no, jak na początek, no to szału nie ma, ale też no punkt jakiś zaś jest, także to zaś tragedii też nie ma.
No właśnie, jutro dzień, teraz dzień przerwy.
<laughs>
Spokojnie go będziesz przeżywać?
No tak, znaczy nie wiem w zasadzie jeszcze, co tam trener zaplanuje, jakiś trening pewnie, przyładujemy sztangę na plecy, może przy ten ciężarów dołożymy. Tak, nie, no nie wiem, to już trenera trzeba pytać, jakie tam ma plany na jutrzejszy dzień. Myślę, że raczej obijać nie będziemy, chociaż do południa pewnie tak, <laughs> ale po południu już nie.
Koledzy zdradzili, że w wolnym czasie gracie w PlayStation, a zwłaszcza w FIFA rywalizujecie. Powiedz coś o tym, jak się czujesz w tej rywalizacji.
O właśnie, i tego właśnie brakło, bo dawno my już nie grali z Maćkiem. <laughs> Nie no, myślę, że to tak fajnie się tak gra właśnie we FIFA, takie trochę pobudzenie emocjonalne <laughs> przed zawodami. Można się trochę zdenerwować. No, także musimy zacząć. Na pewno jutro będziemy grać do południa, całe do południa będziemy grać i będziemy całkiem innymi nastawieni na następny konkurs.
A jak stoisz w tej lidze kolegów w tej piłkarskiej grze?
<laughs> O, aha,
Które miejsce tak zajmujesz?
znaczy tak przeważnie nie mamy jakichś takich turniejów, żeby grać. Tak raczej gramy, no jak kto ma czas, bo przeważnie każdy ma jakieś inne zajęcia, czy do fizjoterapeuty idziemy, czy tam coś jakieś, coś do roboty zawsze jest. Tak przeważnie z Maćkiem gram, bo z nim w pokoju zazwyczaj mieszkam. No i tak stoję tak biednie, <laughs> ale to dobrze, bo to przynajmniej właśnie jak pogramy we FIFA, to on jest zadowolony, bo jest znaczy zadowolony, bo wygrywa, a jestem pobudzony, bo przegrywam <laughs> i zły, także jest dobre nastawienie na skocznie. <laughs>
To jeszcze a propos skoczni, powiedz coś o skoczni w Garmisch. Jaka ona jest dla ciebie?
Znaczy się, byłem tam w sumie dwa razy. Taka no, jak każda inna. Jak się dobrze skacze, to idzie tam skakać dobrze, a jak gorsze skoki, no to wiadomo, że się gorzej skacze, ale ona raczej ją pozytywnie wspominam. No tak, taka no, taka fajna, no.
Oby tak pozostało.
<laughs> No.